Przyłazi z zagranicy. Ja sobie tak to obserwuję, w WC Kwadransie opowiadam, a potem dostaję książkę pod tytułem Nowy Imperializm, w której pan Marek Czachorowski udowadnia, że to nie jest świństwo, które tak od po prostu rośnie, tylko że to jest zaplanowana, zorganizowana działalność.
W raporcie rządowym Rzecznika do Spraw Kobiet i Rodzin ma wyraźnie twierdzenie o tym, że pewne programy są w Polsce finansowane przez siły zewnętrzne. Te fundusze.
A czy pan widzi z kolei współdziałanie naszych władz z tymi siłami zewnętrznymi, które budują świat po swojemu? Zaobserwował pan proces, w którym się ludziom mówi, jak się mają rozmnażać, jak ma ich etyka wyglądać, buduje się na nowo 10 przykazań, a właściwie 10 antyprzykazań. Widać, że to jest jakiś przepływ pieniędzy sterowany, że komuś na tym zależy, silne grupy prą w bardzo określonym kierunku. Ja mogę Państwa tylko namawiać do tego, żeby zacząć kombinować, po co to komu, dlaczego oni te wszystkie świństwa robią. No bo jak tyle kasy na to idzie, to jakiś cel musi być, tylko jeszcze ukryty.
But there's a reason. There's a reason. There's a reason for this. There's a reason education sucks, and it's the same reason that it will never, ever, ever be fixed. Because the owners of this country don't want that. I'm talking about the real owners now. The big, the wealthy, the real owners, the big wealthy business interests that control things and make all the important decisions. Forget the politicians. They're irrelevant. The politicians are put there to give you the idea that you have freedom of choice. You don't. You have no choice. You have owners. They own you. They own everything. They own all the important land. They own and control the corporations. They've long since bought and paid for the Senate, the Congress, the state houses, the city halls. They got the judges in their back pockets. And they own all the big media news, all the big media companies, so they control just about all of the news and information you get to hear. They got you by the balls. They spend billions of dollars every year lobbying, lobbying to get what they want. Well, we know what they want. They want more for themselves and less for everybody else. But I'll tell you what they don't want. They don't want a population of citizens capable of critical thinking. They don't want well-informed, well-educated people capable of critical thinking. They're not interested in that. That doesn't help them. That's against their interest. That's right. You know something? They don't want people who are smart enough to sit around the kitchen table and figure out how badly they're getting fucked by a system that threw them overboard 30 fucking years ago. They don't want that. You know what they want? They want obedient workers. Obedient workers. People who are just smart enough to run the machines and do the paperwork and just dumb enough to passively accept all these increasingly shittier jobs with the lower pay, the longer hours, the reduced benefits, the end of overtime, and the vanishing pension that disappears the minute you go to collect it. And now they're coming for your Social Security money. They want your fucking retirement money. They want it back. It's a big club, and you ain't in it.
You and I are not in the big club. They don't care about you at all, at all, at all.
W trzecim wydaniu programu 11 minut poruszymy problem tracenia suwerenności narodowej przez Polskę, podając jednocześnie pozytywne przykłady reakcji obronnych, które zachodzą w społeczeństwie. Sytuacja gospodarcza Polski i poziom życia społeczeństwa pogarsza się z dnia na dzień. Jednocześnie w alarmującym tempie wzrasta korupcja i bezprawie. Widoczny jest wzrost niepokojów społecznych, który może wybuchnąć lada dzień w postaci fali strajków czy rozruchów. Wszystko to ma swoje przyczyny. Pojawiają się podejrzenia, że ruch drugiej Solidarności został przyjęty przez globalistyczną agenturę, będącą pod wpływem międzynarodowych korporacji i banków. Jest coraz więcej dowodów na to, że ich celem było i jest utworzenie rządu światowego, sprawującego supertotalitarne rządy. Polska w tych strukturach miałaby spełniać podrzędną rolę, ilość Polaków zostać znacznie zmniejszona, a ich status społeczny zredukowany na tyle, na ile wymaga tania siła robocza. Sytuacja majątkowa Polaków ma być zgodna z zasadą nasze kamienice, wasze ulice. Media, będące w rękach osób bądź organizacji lojalnych wobec zagranicznego zwierzchnika, nie informują o sprawach istotnych dla Polaków, wynajdują tematy zastępcze lub wręcz dezinformują. Nie ma co się dziwić, że społeczeństwo jest zdezorientowane i głosuje na frakcje nie mające nic wspólnego z patriotyzmem poza hucznymi hasłami. Dlatego też polscy patrioci nie pozostają obojętni na to, co się dzieje. Profesor Ryszard Kozłowski z Krakowskiej Politechniki.
Jak można mówić o sukcesie gospodarczym ustami premiera Tuska, jeżeli Polska w ciągu 20 lat zadłużenia tak zwanego Gierkowskiego 16 miliardów dolarów przeszła na zadłużenie, które wynosi ponad 700 miliardów złotych, czyli ponad 200 miliardów dolarów. Czy to jest sukces? Jak można podpisywać traktat lizboński w sytuacji, kiedy nasz sąsiad zachodni w swojej konstytucji uznaje obszar Niemiec taki jak Rzeszy Niemieckiej w 1937 roku? Czyli de facto 100 tysięcy kilometrów kwadratowych Polski jest ich terenem. Przecież to jest prowokacja, którą absolutnie nie można było przyjąć.
Dodatkowo odważni dziennikarze są bezpodstawnie wlekani po sądach i zastraszani. Media, podobnie jak na Zachodzie, stają się w Polsce narzędziem walki politycznej, a nie źródłem informacji. W USA kilka tysięcy publikatorów, które jeszcze nie tak dawno były niezależne, stały się własnością kilku korporacji, a właściwie kilku oligarchów, narzucających Amerykanom własną interpretację rzeczywistości. Podobnie dzieje się w Polsce, dlatego też potrzebne są nowe, niezależne środki przekazu. Takim środkiem na pewno jest internet, lecz istotna informacja dociera tu tylko do wąskiej grupy odbiorców, którzy potrafią oddzielić ziarna od plew.
Każdy z nas musi wierzyć, że jesteśmy w stanie odzyskać Polskę.
To chyba nie ulega żadnej wątpliwości. Jest napisane wyraźnie w traktacie, że ustawy Unijne, bo wtedy już będzie Unia istniała, mają pierwszeństwo nad krajowymi i będziemy województwem. Zacytuję panią Angelę Merkel. Istota konstytucji została zachowana, taka jest prawda. Pan Zapatero. Zachowaliśmy każdy istotny punkt konstytucji. Pan Valéry Giscard d'Estaing. Ten tekst jest faktycznie powtórzeniem wielkiej części istoty konstytucji. Pan Andrzej Rasmussen, premier Królestwa Danii. Zniknęły wszystkie elementy symboliczne, zostało co najważniejsze, sam rdzeń. Proszę pana, oszukujecie na każdym kroku. Jest to dawny traktat konstytucyjny i co jest najważniejsze? Artykuł,
Sposób, w jaki prowadzi pan ze mną debatę, w zasadzie zwalnia mnie od odpierania pańskich idiotycznych zarzutów.
no ale niech pan od odpowiedzi, rozumiem. Jak to idiotyczne.
Całe szczęście, że jest pan politykiem w zasadzie outsiderem i publicystą outsiderem i w związku z tym na szczęście Polacy są mądrzejsi od pańskich przemyśleń, wiedzą, co robią i wiedzą, na co głosują i to wszystko.
No, tak. No to nie wiedzą, bo są okłamywani przez takich jak pan. Otóż sonda TVN24, tu jest sonda TVN24, ogłoszona przez TVN, pokazuje własną sondę. Mówi tak, że 37% jest za tym, żeby ratyfikować traktat, 51% żeby go nie ratyfikować, ale uwaga, tylko 4% jest za tym, żeby ratyfikować z poprawkami z PiSu. Bo to jest bez sensu, to jest bez sensu.
Ale ja muszę teraz panom przerwać.
Podpisanie traktatu lizbońskiego, nie uwzględniającego żywotnych interesów Polaków i stąd traktowane przez sporą część społeczeństwa polskiego na równi z Targowicą, rzuca kolejny cień na interesy tzw.
La questione delle nomine, molto importante.
opozycji.
Oggi c'è sulle agenzie c'è un corollario di voci, di riunioni, non si sa nemmeno se dovrà esserci una riunione straordinaria a Bruxelles. Ma io mi domando una cosa, esaminando i nomi che circolano. Per esempio mi limito a tre: Balkenende, Miliband e Van Rompuy. Ma è mai possibile che nessuno abbia osservato che tutte e tre sono frequentatori delle riunioni vuoi del Bilderberg, vuoi della Trilaterale? Beh, io credo che si debbano stabilire dei principi di trasparenza, tanto sovente indicati a parole dalle nostre istituzioni, e si debba chiedere con chiarezza a queste persone se sono i candidati del loro paese, delle forze politiche o di questi gruppi occulti che si riuniscono a porte chiuse e decidono sulla pelle e sulla testa dei
We have people that think about the conspiracy theories of people like you. You would be a poster child for these people because you have served on the board of the Council on Foreign Relations. You helped start the Trilateral Commission, and you've been to the Bilderberger groups.
Well, yes, I haven't gone to those for years, so that's partial redemption, I suppose. But otherwise, yes.
But what is...
Mr. President, since the 1970s, British politicians have sworn the EU isn't about political domination or loss of